Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, mamy następną paczkę. Zabieramy się do otwierania, co? Zobaczcie, jest on od firmy Redodo. Dobra, e, szukam nożyka i otwieramy. Są instrukcje, zobaczcie. Zapewne będzie to w kilku językach, ponieważ są dwie. Więc tak dość fajnie. Oczywiście jest to akumulator LiFePo cztery. Dobra, patrzymy dalej. E, tu mamy, ach, tu są, tu są śrubki i osłonki. Ok. Jest i, akum-, i akumulatorek, słuchajcie. E, niestety przyszła dopiero jedna paczka. Jest to sam akumulator. Oczywiście jest on z Bluetoothem, więc bardzo fajnie. Będziemy mogli przez telefon wszystko sobie sprawdzać. Dobra, go, już go wyciągam, co? A i zobaczcie, całkiem fajny akumulatorek. Jest bardzo lekki. W porównaniu do kwasiaka tego ołowiowego to jest y, naprawdę spora różnica. Nieźle wygląda. Hm. Dobra, jak będzie ładowarka, to zaraz to sprawdzimy sobie, e, jak to ze sobą funkcjonuje, co? No i zobaczymy z telefonem, ale muszę to rozgryźć, bo wiecie, ja to otworzyłem, ale jeszcze nic nie wiem w ogóle co i jak, e, o co tu chodzi. Dobra, zabieram się za studiowanie instrukcji. Hmm, no czasami trzeba. Moi drodzy, jest ładowareczka, jest akumulator. Ładowarki jeszcze nie widzieliście. Dwa. Albo widzi-, nie, nie widzieliście. dwadzieścia amper, wszystkie przewody, które są potrzebne. E, oczywiście to już jest ten system taki na wtyczkę, że podłączamy. E, do akumulatora jest przewodzik, ładowarka, no taka solidna, ciężka. Dobra, za chwilę ładujemy akumulator, podłączymy do telefona, do telefona, do telefonu przez Bluetooth i będziemy go ładować, bo za chwilę idzie on do przyczepy. Wyjeżdżamy jutro o drugiej w nocy wyjeżdżamy i, przy, i akumulator idzie do przyczepy, więc szybko trzeba wszystko e, połączyć i, i naładować. Jedną ręką, nie wiem, czy mi się uda to zrobić, ale będę próbował.
A, zobaczcie, tu są takie kapselki. Trzeba je najpierw wykręcić, żeby udało się wkręcić śrubę. Dobra. Teraz wezmę kluczyk i to dociągnę. Z drugiej strony jest to samo. Taki kapselek wkręcony. Dobra. Szybciutko kręcę. Dobra, już podłączony jest do prądu. Więc już tu mamy prąd i podłączamy, co? Kurczę, znowu je. A, tak sobie was tu przytrzymam. Czasami bycie grubym jest pomocne. Okej. O! Włączył się wentylator, jak słychać, więc on się ładuje. Dobra, a ja teraz spróbuję podłączyć go do telefonu. No dobra, i się ściąga. No może na Wi-Fi będzie szybciej. <laughs> No, ściągnęło się już. Bardzo szybko. No widzicie, zmieniłem ten, ten, tą ochronę na ekranie, ale jeszcze <laughs> znowu ją zniszczyłem. <laughs> Dobrze. Jest po polsku, więc super. Ok, za pomocą kodu. Zaraz kod będziemy skanować. Rzeczywistym. Ojej, jeszcze muszę się zalogować. Hmm. No to już sekundę. A, zarejestrować się najpierw może wypadało. A mamy. Dodaj urządzenie. Kod. E, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale nie chciał mi e, ho, ho, udzielić uprawnień, żeby zeskanować, no ale urządzenie już mam. Łączymy się z urządzeniem. Powiodło się. Informacje, zobaczmy. A więc tak, a, jest naładowany do pięćdziesięciu czterech procent. Mamy wszystkie potrzebne informacje, które są. Przez dwie godziny będzie jeszcze się ładował.
To jest chyba dość ważne. Ciekawe, czy to będzie zawsze dobrze działało. Okej. Pobiera dziewiętnaście amper z małym haczykiem. No dobra, no to czekam, aż się naładuje i śmigamy, żeby go zamontować do przyczepy. A więc tak jak widzicie już, e, akumulator zamontowany. Zaraz jeszcze pozasłaniam wszystkie e, te końcówki, klemy, e, pasek, żeby go nie zgubić w razie czego. I e, ten akumulator już jedzie z nami teraz na Gorący Potok. Bo właśnie wyjeżdżamy na Gorący Potok. Znaczy nie w tej chwili. W tej chwili ja zabieram przyczepę, e, jedziemy pod dom. E, troszeczkę ją tam przygotować do drogi, bo jutro wyruszymy o drugiej w nocy, więc mamy trochę jazdy przed sobą. No dobra, akumulator wrzucony. Wiecie co, może ja go uruchomię i zobaczymy, co nam ciekawego teraz pokaże aplikacja. Dobra, uruchamiamy aplikację. Pyk. O, o, połączyło się. I co nam pokazuje? Nie bierzemy nic. No, nie chciało mi się czekać ten jeden procent, więc go wyciągnąłem. Ok, ale mm, teraz nic nie jest, nie ma poboru żadnego z akumulatora. Jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra. Fajnie, ta aplikacja bardzo szybko działa, bardzo mi się podoba. Ok. Dobra, montuję tutaj do końca i, i śmigamy. Wiecie, co zawsze mnie interesowało, ile mover bierze. E, no trochę bierze, pięćset watów gdzieś, więc nieźle, nieźle ciągnie. Ale widzę, akumulator jakoś niespecjalnie to odczuwa. Jakoś nie ma wyraźnych spadków. Oj. Więc jest całkiem, całkiem. No dobra, w sumie spadło nic. E, ten kawałeczek tutaj jak przejechałem, zobaczcie. E, stamtąd tutaj po trawie, więc pewnie dość ciężko było moverowi. Ale nie odbiło się to na akumulatorze jakoś specjalnie. Teraz nic nie bierze, wszystko jest wyłączone. No dobra. Myślę, że fajnie to wygląda.
Kochani, zobaczcie, będę montował tą ładowarkę Redodo. E, akumulator jest już w środku, jak widzieliście, więc ją muszę tu zamontować jakoś. Już na stałe. Ta zostanie tutaj tak w razie czego, bo ona ma funkcję zasilacza. E, I ona zostanie tutaj. Mm, niech sobie jest, jakby coś się stało. W razie czego to zawsze mamy dodatkową, dodatkowy prąd, jak będziemy na kempingu. Więc ona niech zostanie. A tą zaraz gdzieś tutaj sobie też zamocuję i będzie już komplecik. Najpierw może gdzieś, gdzieś się to złączę. Plusowy nie problem, a gorzej z minusowym, ale coś wymyślę.